Dzień dobry. Od dwóch tygodni ponad mamy wprowadzony zakaz wyprzedzania się ciężarówek, że ciężarówki się nie mogą wyprzedzać wzajemnie. Co się zmieniło od tego czasu? Powiem wam szczerze, nic się nie zmieniło. Z Torunia do Gdańska nie pojedziemy wcale szybciej. Z Gdańska do Torunia tym bardziej. Z Włocławka do Gdańska to samo. Nic się nie zmienia. E, ogólnie ten zakaz też jest troszeczkę dziwnie skonstruowany, bo jeżeli będzie bardzo sprytny prawnik, będzie bardzo go mógł dobrze, bardzo szybko obejść, z racji tego, że e, ciężarówki wzajemnie się nie mogą wyprzedzać, chyba że jest znaczna różnica prędkości. E, lecz nie znalazłem nigdzie zapisu, jaka to jest znaczna różnica prędkości, tak? Czyli ja uważam, że średniej jakości papuga e, od spraw drogowych wybroni każdego kierowcę z tego, z tego mandatu, tak? Co się, co się jeszcze tutaj tak zmieniło naprawdę po, po tym przepisie? No to wam mówię, że to praktycznie, no mówię, dla ciężarówek to nic. Niektórzy faktycznie widzę, że są przerażeni, zbili się troszeczkę w takie grupki bardziej, e, jadą mniej więcej w równych odległościach, z równą prędkością, nie przyspieszają, chociaż są ludzie, którzy, no widać, że mają gdzieś te, te ograniczenia. Ale wracając właśnie do ludzi, którzy jadą właśnie w tych grupkach. Oni po prostu, no uznali, że tak chyba będzie lepiej, nie? Jako dla osobówek. Czy coś jest lepiej? Nie do końca. Bo na przykład teraz pan Stasiu, który sobie wyjechał nad morze, no bo chce odpocząć, ja rozumiem, z całą rodziną, dziećmi, no nie będzie piratował, jedzie tam sobie te sto dziesięć swoim Oplem albo Passacikiem i nagle się okazuje, kurna, że on się nie ma gdzie wcisnąć, tak? I jedzie sobie sto dziesięć na przykład przez trzy, cztery, pięć kilometrów, zanim powymija te ciężarówki. Chowa się na chwilkę i później znowu wyskakuje, tak? I to tutaj się praktycznie nic nie zmienia, tak? Droga jest nadal blokowana i tarasowana przez ludzi po prostu, bo tak naprawdę w Polsce nie chodzi o kierowców. Chodzi o to, że brakuje tego trzeciego pasa, tak? Żeby ciężarówki mogły sobie fajnie wszystko efektywnie robić i kierowcy, żeby mogli po prostu sobie, ci, którzy jadą z szybszą prędkością na przykład niż sto dziesięć, jechać faktycznie te sto czterdzieści tym lewym pasem trzecim na przykład, albo środkowym sobie jechali. W Polsce tak naprawdę brakuje trzeciego pasa. Czemu, czemu problem ustąpił na przykład na trasie Łódź-Częstochowa tutaj, tak? Są trzy pasy, są trzy pasy, każdy sobie jedzie, nic się nie korkuje, nikt na nikogo się nie wkurza i w ogóle.
<clears throat> Ogólnie z takimi rzeczami jak na przykład, że ciężarówki blokowały lewy pas, na przykład, że były wypadki w ogóle, takich rzeczy było bardzo mało. Bardzo mało. Ludzie będą i tak, i tak wjeżdżali pod te ciężarówki faktycznie, bo nie potrafią stosować prędkości do warunków jazdy oraz swoich umiejętności. I takie rzeczy się będą działy. Ja uważam po prostu, że ten zapis, ten przepis to jest w ogóle bubel prawny i bardzo szybko zostanie zniesiony. Albo po prostu ktoś to będzie fajnie szybko obchodził, tak? <clears throat> Ale czemu to zostało zrobione? No zostało zrobione to temu, żeby po prostu właśnie ściągać z kierowców pieniądze, nie? No bo wiadomo, no trafi się kierowca, ciach, tutaj tysiąc, tam tysiąc i w ogóle. Tak jak zrobili przepisy, wprowadzili na osobówki, tak? No to wiadomo, no trafiło się paru fajnych klientów, no można powiedzieć, że bardzo polska policja zarobiła te pieniądze dla państwa, mimo że państwo się nie podzieliło z policją, ale policja zarobiła dla, dla państwa te pieniądze. No i co? <clears throat> No i do pewnego momentu no, mogli kasować, tak? No bo kierowcy osobówek nauczyli się teraz jeździć i faktycznie każdy zwolnił, każdy patrzy, pięćdziesiątka, siedemdziesiątka, trzyma, trzyma mniej więcej te prędkości, no żeby nie dostawać tego mandatu, tak? I za chwilkę tak będzie też z kierowcami tirów. Albo będą sobie chodzili do sądu i te sprawy będą raczej umarzane, ewentualnie po prostu będzie coś takiego, że e, po prostu nauczą się, żeby nie wyprzedzać, nie? I nikt nie będzie dorabiał państwa, tak? Nikt nie będzie dorabiał ani pięćset plus, ani osiemset plus, tak? <laughs> No i co? Yy, wracając jeszcze do tematu policji, tak? Policja na przykład, yy, która, która zarobiła, można powiedzieć, bardzo sporo pieniążków dla państwa, tak? Okazuje się, że w Bydgoszczy komendant policji zakazał używania czajników elektrycznych. Ja rozumiem. Lato, ciepło jest. Niech tam sobie piją zimną wodę, nie? Schłodzą się i w ogóle. Ale co w zimę? No, w zimę ja uważam, że kurna, no powinni się zlitować nad tymi policjantami. No w zimę nawet psowi się daje ciepłej wody, tak? Żeby się napił, tak? A co tutaj mówić policjantowi, nie? No ale akurat akcja została odwołana, chyba zwrócili im te czajniki i w ogóle, nie? Dramat, dramat, jeszcze raz dramat, nie? Nie mają się na kim dorabiać, dorabiają się na grupie pracującej. Najlepiej, nie? Ja uważam, że to się obróci niedługo przeciwko nim i sami zobaczą, że nie ma z czego czerpać. Ewentualnie przepisy trzeba będzie zaostrzyć jeszcze bardziej. Nie wiem, co będą robili. Mogą za chwilkę się okazać, że będą mierzyli sobie odległości z wiaduktów, co już się powoli w Polsce e, pojawia. Takie rzeczy mają miejsce na czwórce na przykład. <clears throat> Ale cóż, no, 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 żyjemy w Polsce, no mówię, trzeba ściągać z ludzi, którzy legalnie pracują, tak? Nie można ściągać ludzi, którzy po prostu nie pracują, bo oni nie mają pieniędzy, a ty przykładowo pracujesz, ja pracuję, inny piąty, dziesiąty pracuje, dlatego trzeba po prostu z takich osób ściągać pieniądze. <laughs> Ja uważam, ja uważam, że coś się powinno zacząć zmieniać i tego bym wszystkim życzył, żeby to się zmieniło na lepsze, nie? Dziękuję ślicznie za oglądanie yy, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie, Krzysiek C B R dziewięćset R R. Subskrybujcie kanał. Pozdrawiam.